Test, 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 test. Witajcie, kochani, zgadnijcie, gdzie jestem. Tak jest, wróciłam do swoich korzeni, jakby to powiedzieć. Jestem tutaj, ponieważ mam sprawy do załatwienia, muszę załatwić te sprawy i wiecie, jestem SocjoTechnika Nadodrzańska i wiecie, jak to jest. No właśnie, właśnie. Tutaj są obok mnie Oderman i Oderbach, gwardziści. O, proszę bardzo. A ja piękna na Nadodrzu jestem. Wróciłam, bo tak chciał los. Wróciłam, bo nie jestem żadnym Antonim Kosibą z, z Kalisza i w ogóle, więc nie wiem, przemilczeć, nie przemilczeć to, że tutaj jestem. W milczeniu to ogarnę. Auta sobie jeżdżą. Życie stanęło tutaj. Jest jak jest. Życie jest jak kolej. Nigdy nie wiadomo, gdzie się wysiądzie, z kim się wsiądzie i z kim się usiądzie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Wasza SocjoTechnika Nadodrzańska.